Dobra, i co, płyniemy tam, tak?
I płyniemy, tak.
Dobra. I jak powiem, e, ale co trzeba było zrobić?
Jest to dam głośniej, żeby było lepiej słychać.
Aha, w ten wir, poczekajcie, powiedzcie,
Płynąć, tak.
Płynąć w wir.
powiedzcie, kiedy wpłyniecie w wir.
Ja już praktycznie jestem.
O kurwa.
Bo to ja też praktycznie.
No to ja już pływam, żebyśmy mieli mniej więcej tak samo, dobra?
No to już.
Ja też, te, też mam, zaczęło się, dobra.
Tak, ja już. Mam cutscenkę.
Cicho teraz.
<laughs>
Ona będzie machać godzinę jeszcze, spoko.
Ej, mam bekę.
No,
A to jeszcze Cindy to kurwa.
No jeszcze ona będzie pierdolić, machać jak Diana.
jeszcze Cindy.
<laughs> Jeszcze ona pierdolę.
Ale patrzcie.
Nie no, wstawiam to.
Nie.
<laughs> Wstawiam to na bloopers.
<laughs> Nie, nie, ona jeszcze będzie, wiecie, jak Diana, nie? Tą rączką tak.
Ej, ale nie ma jej teraz.
Nie ma jej. Jest, jest.
Ej, nie ma jej. A nie jest.
Jest, wejście.
Jest wejście.
Kurwa. Czemu ona nam macha? O co chodzi?
Kurwa.
Ona macha jak Pocahontas do Johna, pamiętacie?
Cia.
<laughs> Jak odpływał. Statkiem John Smith. Ona tak macha właśnie. Ładnie.
Czy też wie coś tam, co nie znam tego.
Dobra. Gadają cicho.
Cio.
What happened? It looks like this was Morgana's plan to get into our time. And I do believe I saw Avalon, the final resting place of King Arthur. It was a floating island in the sky. Probably the most beautiful place I'll ever see in my life.
Isn't it an island in the mist, surrounded by water somewhere here on Earth?
I don't know. The only thing I do know is that I never saw so much magic in my life. Merlin didn't want to say much. I had a feeling he just wanted to get out of there. He was present all the time, as a keeper of the castle. But at the end, I was able to bring him to life with summon. He hid in one of the towers of the castle. Of course, we'll never know what would have happened if I hadn't defeated Morgana.
And what is this for?
According to the book, this is the secret Arthur's armor. It is all well explained in the book. There were six pieces of it, and this is the correct position of how they should be if you put them all together.
So what now? It looks like you've collected all of them.
I have no idea, but it's the only thing I could bring from the castle. Everything else simply vanished. There is also a place for Arthur's sword, which I had to put into the rock to break the magic barrier of the castle, so I was able to escape. And which I got back from the underwater ruins near Topaz Island. That was its location in the present. You know what is the best part of all this? That in the ruins I found also this cup, which I believe is the Holy Grail which everybody is looking for.
And you didn't tell me this?
I wasn't sure until now, but I think I know where it should go.
Okej. Cześć, witajcie. W bonusowym levelu wróżka. Jest ze mną Desełko.
Jestem.
I Torgus.
Jestem, siemka. Ej, ale sztos.
No i udało się.
Te nogi. Udało się. Ej, jaki plecaczek w ogóle, <laughs> widzicie to?
Super, w serduszko.
Mamy wróżkę.
O, czekajcie, uwaga.
<laughs> Okej.
Ja nigdy tak nie wyłączam.
I co robimy?
Lornetka, flary, Boże, ile apteczek.
Czarna materia do wsadzenia jest.
Jest, słuchajcie, mamy to. Skorzystaliśmy z jakiegoś save'a. Widzieliście, że zupełnie inaczej cutscenka.
Tak.
Tak, ona gadała, że jakąś czarkę znalazła w podwodnych ruinach tej
Tak.
Tak, i że
wyspy.
Tak.
odzyskała Excalibur w ogóle też, z
Tak.
Tak.
teraźniejszości, nie?
No my tego nie zrobiliśmy, bo
Mhm.
My tego nie zrobiliśmy, bo jesteśmy lamy.
jesteśmy... Tak.
Ja walnę pierwszy zapis, co to jest? Magiczny ogród, sekretny poziom.
Hmm. No to już sekretów nie będzie raczej, nie? To nie ma co szukać.
Raczej nie, ale widzicie ten sztos. Gdzie my idziemy?
Jezu, te skrzydełka, właśnie. Lewo, prawo, co tu się robi w ogóle?
Na dół? Chyba na dół trzeba, nie?
A nie da się tutaj skoczyć po górach, coś poskakać?
A właśnie, dałoby się chyba. A te skrzydełka się nie majtają.
No.
No ale co ty tam? Fajnie wygląda.
Na dole jest jakaś brama.
<clears throat>
Dobra, skaczę tu po górze na razie, bo się da.
Ja też na razie tak. Mhm.
Nie wiem, gdzie to prowadzi, ale...
To jest.
Jezus Maria! Coś mnie też wystraszyło. Ale nie zginąłem.
No ja też nie wiem, co to było.
Jakaś kula chyba.
Kula daje fula.
Nie wiem, ja jestem na środku tutaj przy takim czymś, ale
Och.
Jestem nad bramą.
takim dziwnym czymś. Mam jakieś...
Jestem nad bramą, idę do jakiejś...
Nie, to jakiś straszak był chyba tylko.
To jest jakaś konewka w ogóle.
Jest, zaraz mnie po prostu coś potarga.
Tak mi wyskoczyła. Teraz.
To jest.
No jest, y, jest coś tam. Nie,
Ja mam takie pokrętło, przekręcam, takie brązowe.
Konewka jakaś.
nie widzę pokrętła na razie.
Hmm? A ja mam konewkę.
No, lewą stroną górą cały czas się...
Ona bierze tę konewkę.
Jezu, nie mogę tam doskoczyć.
A gdzie macie konewkę?
Ja nie wiem, czy to jest konewka.
Mm, taki ster przekręciłaś?
Tak.
No to jak zwrócisz się dupą do niego,
O!
No, no.
to po lewej stronie, za tym skosem takim to jest.
No mam konewkę, dobra.
To jak ja mam tam skoczyć?
No ja poszedłem naokoło w ogóle przez, nad bramę.
Ja też. Ja też od dupy strony, tak. Ale my do tego pokrętła się nie dostaniemy.
Właśnie wym... Ale dobra, ja sobie doskoczyłam, a to jest jakiś skrzat, tak?
Jest.
I on tam tak...
Dostaniemy się chyba.
A nie, dostaniemy się.
Nie da się...
Dobra, tak, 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 dostaniemy się.
No dostałam się. Mhm.
I co to otwiera? To pokrętło? Nie wiadomo.
Nie wiem.
A mamy flary jakieś?
Ale tam jest przejście dalej.
Nie, nie mamy.
No, ja odpalałam flarę.
Tak? Ja nie mogę od...
No.
A, dobra, teraz mogę, dobra. No to ja idę w to przejście.
Ale nie mogę teraz wykręcić tu przy tym skrzacie.
No ja też nie mogę.
Idę w to przejście, słuchajcie, ale to pro...
Jak ty, Torgus, tu wskoczyłeś tam stąd?
Nie wiem, jakoś tak po skosie.
Ale tam na ten rożek taki?
Tak, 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 na rożek. Słuchajcie, to prowadzi nas w ogóle do nowej lokacji, nie? To przejście.
Na rożek, no okej. No to czekaj, mam ster.
Ale nie wiem, czy my tu idziemy. Bo jeszcze tam nie oblukaliśmy na dole, nie?
No, no na dole jest brama, więc pewnie coś trzeba zdobyć.
Tu jest jakieś źródełko, znaczy fontanna taka, nie?
A na A to na środku to coś się robi z tym?
Na dole jest do włożenia coś.
O, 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 o. Dobra, zbagowała mi się chyba.
Nie, fontanna się nie rusza, tak? Czy tam co to jest? Może to trzeba podpalić coś?
Tu jest do jeszcze coś do włożenia. Dwa miejsca do włożenia. Jest taka rączka. Jest przy głównej bramie coś do włożenia, jakaś kula.
Gdzie jest rączka?
Kolejne. Kolejne.
A po co jest ta złota kratka?
Jest kulka, słuchajcie, na dole. Zejdźcie na dół. Jest kulka do tej ręki na dole.
Aha.
Czyli mam e, wrócić się, tak?
A bo tu...
No jest, bo ja i tak spadłam na dół i tak, więc wiecie.
Czyli wy nie poszliście tam dalej, gdzie to pokrętło.
No nie, bo mówisz, że tam jest następny level, tak?
Dobra. Nie level, tylko nowa lokacja.
Słuchajcie, ale ten głaz...
A, to można?
Głaz można popchać. Ten głaz można pchać.
Nie wiem, jaki głos.
I tam jest jakieś trybko do wsadzenia tej skale. Koło tej takiej złotej jest pudła złotego.
No widzę pudło złote, jest głaz, ale ja najpierw chcę zdobyć tą kulkę, gdzie Deseo mówi.
Na samym dole.
No, gdzie jest kulka?
Ale w jakieś konkretne jakieś miejsce, coś?
W przejściu jakimś, czy se leży gdzieś?
No właśnie.
Yy, przez krzacie. Znowu, które zamienia się, wiecie, w
A, widzę, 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 widzę.
ten głaz przesunę, o którym wy mówicie.
Bo są dwa głazy w ogóle jakieś. Jest jeden i drugi.
Ale oba się da przesuwać?
Tak.
Dobra, ja na razie jeden widziałem.
No to ja przesunęłam ten na lewo od głównej bramy takiej wielkiej.
Tak w prawo go przesunęłaś?
No w bok po prostu.
Ja w stronę tej skrzyni takiej złotej, nie?
No w bok, no. No jest tu coś, ale ja muszę po tą kulę iść jeszcze.
Co tu jest?
To ja nie wiem, co tutaj... I znowu coś jest do wzięcia przez skrzacie. Jakiś, jakaś sakiewka. Co to jest?
Aha, no to idę tu od razu.
Jezu, jak się przestraszyłem, tu trzeba wcisnąć płytkę naciskową.
To jest nasiono, słuchajcie. Nasiono zebrałam jakieś.
Nasienie.
Tak.
E, tu jest jakaś podpowiedź ogólnie.
Wcale się nie dziwię, że skrzat to zostawił. One takie są, nie?
Mhm.
Podpowiedź tam jest, nie wiem, czy to będzie ważne, czy nie.
No.
Za drugim głazem chyba. A tu się wkłada tą kulkę przecież na tą rączkę, tak?
No tam są jakieś trybka, czy co?
No właśnie nie.
A nie.
Ona nie chce jej włożyć. Też byłam przekonana, że tak właśnie powinno być, ale tak nie jest.
Nie, ale gdzie jest ta druga kula, o której wy mówicie? Znaczy głaz.
A doszłam chyba i tutaj trzeba będzie tą kulkę włożyć. I znowu kolejne pokrętło. Słuchajcie, mamy tyle tutaj alternatyw, że nie wiem, za co się brać.
Nie wiem, gdzie macie głaz, serio.
Ja mam pokrętło. Drugie.
No ja też. I kulkę do wsadzenia na rączkę.
A ja nie mam kulki, przepraszam.
Ja nie wiem, gdzie głaz. A jest, dobra.
No ja otworzyłam jakąś bramę tą, ten, ten, ten.
Aha, bo my tu gdzieś... To jest jakaś woda na dole.
No.
I wy za ten głaz tam weszliście, tak?
Ja muszę...
Tak.
Czyli za tym, który, który ja odsuwałem, nie było was jeszcze, dobra.
To jest jakaś woda.
Jest tutaj kulka znowu, następna w środku. Będzie może ta na dół.
Ale ja nie mam kulki. To jest żal.
Jest jakiś słoik.
Jak nie masz kulki?
I...
No bo ja nie wziąłem jej.
Ale to przy tym skrzacie nie wziąłeś?
I...
Ej, ale ja nie mogę tu przejść.
Mhm.
Aha, tu się idzie, okej.
Jezus, ile tu jest fantów do zebrania. To jest masakra. Co ja pozbierałam? Jakąś w ogóle takie, jak się by się motylki łapało, dosłownie.
A co ten skrzat zostawił? Jakiś woreczek?
Siatkę mam. Sparuj. Z czym mam to sparować?
Będziesz łapać motylki.
A z pustym słoikiem, takim mm, do złapania wróżki. Aha, spoko.
Okej.
<laughs>
Wielka manierka, sparuj. Z czym mam to sparować?
Nie, my się pogubimy zaraz, słuchajcie.
A, bo tutaj to się, to się łączy wszystko, ale ja nie mam tej kuli. I tu jest kolejna rączka jakaś w ogóle.
Ale jak nie masz kuli?
Mythology of Soul.
No, ona jest na początku.
Coś.
To jest kolejna rączka do wsadzenia. Dobra, mam tą kulkę, ale teraz pytanie, czy ta kulka jest do tej rączki też, czy tylko do jednej?
Nie wiem, czy mówimy o tych samych kulkach. Jedna kulka była do tej pory, tak?
Nie, dwie.
No i
Znaczy ja wkładam na razie jedną na rączkę. To ta druga jest za, tymi, za tą bramą, tak?
no to druga jest też tam, gdzie właśnie była pierwsza do wsadzenia, to tam jest rączka druga.
Ach, ja pytam się o kulkę. Kulka jest za bramką.
No kulka nie wiem.
Dobra, mam.
No to ta kulka będzie do tej rączki, gdzie była pierwsza kula.
Czekajcie, a tu nic więcej nie ma, tak? Tylko kulka i tyle. I skrzynka jakaś, tak?
Nie wiem.
Nie no, przecież tam masz słoik i do łapania wróżek.
I książka jakaś, tak?
Tak.
Aha, to też się podnosi ten słoik, ja pierdzielę. I tyle, tak?
Okej, to jest do łapania wróżek. Musimy uważać, jak stąd wyjdziemy, ble, ble, ble. Jakaś nagrody dla skrzatów i tak dalej, i tak dalej.
Ale to światła po oczach dają, kurde.
Dobra, to ja idę tu na dół.
Na dół w sensie, aha, bo to się łączy wszystko.
Yy, I tutaj jest mała manierka i na pewno trzeba tą wodę tu napełnić.
No to do tej drugiej tej chodźmy.
No na pewno. Ale to myślicie, ale myślicie, poczekaj.
Ja od razu to robię.
Wielka manierka i mała manierka.
Ja mam na razie małą tylko.
No ja mam dwie, ja mam jedną i dużą.
A gdzie masz drugą? Znaczy, gdzie znalazłaś ją?
Nie wiem.
O Boż.
Fajnie.
Bo przecież jestem cały czas w tych samych miejscach, co wy.
No ale musiałaś gdzieś ją znaleźć, skoro my jej nie widzieliśmy. A tu po drodze ja nie widziałem żadnej.
Wszystko robiłam to samo. I w ogóle ona ma, jest tak dziwna. Macie wielką czy małą?
Ja mam...
Mam wielką i małą.
Ja mam małą. To ja mam małą tylko.
Konewkę macie?
Konewka i taki jakiś kwiatek? Nie wiem, co to jest.
Tak, tak. I pisze wielka manierka, nie?
Mhm.
No.
A, że ten kwiatek jest wielką! O Boże.
O.
A siatki się nie da z niczym sparować. To jest jako siatka po prostu, tak? Czy co?
Dobra.
Parujesz, parujesz siatkę z tym słoikiem, czy z czym to tam jest?
Czekaj.
A siatka sparuj ze słoikiem. Pusty słoik. Aha, no dobra. I co?
No i tyle. I to jest na łapanie wróżek.
I co dalej zrobiliście?
No i zeszłam na dół, tam gdzie jest ta woda, żeby sobie tą wodę, nie?
Mhm.
Na...
Ale ile tego nie wiadomo, nie?
Nie wiem, ja, ja sobie nalałam do jednego i do drugiego, żeby wiedzieć, od czego później zacząć
Dobra,
No to
ewentualnie.
tak.
chodźmy teraz w takim razie do drugiej kulki wsadzić drugą kulkę.
Tak,
No ja tu idę
Mamy drugą kulkę?
możemy.
dalej, nie? Bo tu jest dalej jakieś przejście.
To jest powrót.
Tak?
Bo to się łączy wszystko ze
A to
Tak, tak, tak.
sobą.
ja nie wiem o tym.
To jest to przejście, co wy nie poszliście.
Teraz... A to to jest to przy tym, dobra. Mhm, czaję.
Tą jaskinią poszliście, czy?
No to teraz na dół schodzimy.
Tak.
Spróbuj... A słuchajcie, a może tu właśnie na środku trzeba będzie coś nalewać,
A
Tak, ale
nie?
może
przesuńcie sobie jeszcze ten głaz drugi, mówię wam.
tam są takie trybka?
Tak, są trybka i trzeba stanąć na taką yy, naciskową...
A głaz jest na dole
Tak, na
Na dole,
też?
dole, tak?
ale gdzie go przesunąć, do środka, czy na wypchnąć go?
Na bok, na bok, na bok. Bo tam się chyba jakąś wnęką wchodzi czy coś.
Hmm, tylko nie za bardzo widzę na razie, gdzie jest ten głaz.
Przy takim bloku.
On jest tam, gdzie fontanna. W sensie to na środku, co jest gówno takie, to jest tu gdzieś chyba.
Jaka fontanna?
No ja to tak nazywam.
W sensie na dół zeskocz Deseo, masz taką klatkę złotą, nie wiem czy kojarzysz.
Tak.
To przy tej klatce złotej jest głaz.
No i tutaj też jest druga rączka przy
Jest dru-
Dobra.
okazji.
druga rączka, no.
To rączka to wiem, dobra, jestem tutaj gdzieś i są jakieś zagadki, tak? Czy o to wam chodzi?
Tak, no tam jest jakaś podpowiedź w ogóle na ścianie, nie?
Aha, no i co, i co ja tu mam zrobić?
Ale ja mam już chyba spaczone to.
Ej, czemu? Ej, ja mam tu jakiś, jakaś strzałka mi się pojawiła.
Staliście, wsta-, weszliście na to i jak to zaczęło chodzić?
Tak, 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 tak.
Aha.
Ja nie mogę tego przesunąć.
Ale to wiecie co, to są te same przecież, co w tej książce chyba symbole przecież.
Chyba tak. Ej, ale słuchajcie, o co chodzi?
Dobra, idziemy tam, gdzie ta łapka, tak?
Ale trzeba na to stanąć, czy nie?
No, ja już ją tutaj użyłem, tej kulki na tej łapce.
To idę.
Trzeba stanąć na to tam w środku?
I jest...
To jest potrzebne, wymagane? Czy to jest podpowiedź tylko, czy co?
Właśnie nie wiem, ja stanęłam na to.
No trzeba stanąć chyba, nie? No ja też stanąłem.
I co się stało?
No nie wiadomo, tylko zaczęło działać.
Stało się coś? Aha, no bo ja tam nie wejdę już.
A czemu to nam pokazuje, że w te... A to nie jest wróżka? Tego nie trzeba złapać?
A nie trzeba właśnie nasiona tu jakoś zasadzić czy czegoś? I
A
A jakbym to złapała?
podlać wodą?
słyszycie? Ja już tego nie przesunę, nie mogę tam wejść.
Co, złapała ci?
Czego nie, gdzie nie możesz wejść?
No tam do środka, musicie mi dać save'a.
No to zloaduj, to zloaduj.
Nie, bo mam kamień w środku.
Ale zloaduj jakiś poprzedni save.
No to to będzie zanim zdobyłem te wszystkie rzeczy.
No ale to ty na jednym zapisujesz?
No ale ja to przesunąłem już dawno, kiedyś na początku.
Ale nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem.
Czekaj, coś ci się skopało.
No bo mam głaz w środku.
A czemu masz w środku?
No bo go przesunąłem do środka, już się nie dało wyciągnąć i tak zostawiłem i poszedłem.
O Boż.
O.
No to byśmy zrobili cięcie i dacie mi save'a.
Dobra. Torgus dasz?
Tak, tak, czekajcie, tylko ja muszę ogarnąć.
A ja pomyślę, no to daj mu, daj save'a.
Dobra, jestem, ja mam save'a, tutaj była płytka i teraz ona się kręci. A to jest na czas? Czemu to się nie kręci w środku?
Co się nie kręci?
W sensie, aha.
Powiem wam szczerze, że nie wiem, o co tutaj chodzi.
No kręci się czy nie kręci się, bo już nie wiem.
No teraz, teraz się kręci, jak nastąpiłem, bo się nie kręciło.
A, no to może jest na czas, faktycznie.
Nie wiem, co mamy tu zrobić.
Ej, bo mi się kręciło wcześniej. A jak stanę teraz znowu? Tak, znowu mi działa, tak, to jest na czas, słuchajcie.
No a dobrze, ale co się robi?
Tutaj kulka wsadzona i co?
Nie wiem.
A może u góry coś się robi?
Właśnie teraz idę, ale na górę. A po co jest ten blok tutaj?
Ten złoty?
No, żeby wejść sobie, nie?
No to może trzeba jakoś coś zrobić szybko.
Ale jak mam tam wejść?
Normalnie.
Czekajcie, bo to ta właśnie...
Z której strony niby?
Aha. Aha, czyli coś niebieskie plus coś białe to jest jakieś super ekstra niebieskie coś. A zielone i niebieskie to jest termiczna koniczyna, tak to wygląda.
Ja nie mogę się tego złapać, ja nie wiem.
Tak ta zagadka by mówiła.
To co?
A tu na górze na pewno nic nie ma?
No ta podpowiedź na tej ścianie.
Słuchajcie, to jest jakiś... Dobra, ja idę jeszcze do tej fontanny.
Głupie to jest.
<laughs> Głupie to jest. Standardowy tekst Deseo.
To mnie ta fontanna tam jeszcze tak, znaczy takie fontanna, to wiecie, o co mi chodzi, takie coś.
Co to kuźwa było? Tam mogłem stanąć.
To na środku takie, tak? Czekajcie. Co to
Nie.
Gdzie jest?
jest to? Jakieś dziwne.
Tam się dało gdzieś skakać? Nie. Czemu są takie wiatry w ogóle?
Aha, a może tu trzeba na...
Aha.
Co to jest?
A próbowaliście nalać wody do tego?
Do czego?
Do tej fontanny?
Nie, do fontanny nie.
W sensie fontanna, to takie coś na środku dziwne.
Też jestem przy tej fontannie. Nie, ja nie ogarniam tego. Może tu gdzieś jest...
A spróbuję nalać.
Tu coś takiego dziwnego było.
Tak, to się nalewa, tu coś się zaświeca.
Do fontanny?
Ale no ja, do, ale co?
Do fontanny z konewki.
No to ja lałam i nic się nie stało. Zależy może gdzie stoisz.
No to ja... W...
Ale co ci się zaświeca?
Chodzi ci o to na środku, tak?
Poczekaj.
Tak, znaczki się na niebiesko poświetlają.
No to ja do tego lałam, ale z jakiej może manierki powiedz, bo mi to nie zadziałało.
Z dużej czy z małej?
Z... Czekaj.
I, do, i pod, na które nalałeś? O to jest jeszcze pyta-, ale to, to jest jeszcze pytanie.
Konewki. Mm.
Na jaki symbol nalałeś?
Ale jak na które? To ty lałeś na jakiś symbol?
Ała. No tak, są, są trzy takie jakby miseczki, nie?
No bo są symbole, nie? No i na, na z którym symbolem nalałeś?
Dobra, nie, dla mnie to jest po prostu...
Patrzcie, podchodzicie i do tego kółko na...
<gasps> Mam wnękę!
Dobra, ale na, na jaki symbol nalałeś?
Jak podchodzisz w ogóle, to ona sama wy-, wybierze sobie nasiono.
Aha, okej, dobra, widzę. Mhm. I gdzie masz wnękę?
Eee, słuchajcie, mam wróżkę.
Trzeba złapać wróżkę.
Złapię ją.
No to zara, ale jeszcze...
No, złapałem, mam cutscenkę.
Okej, ale gdzie?
Okej.
Jak jest fontanna, to przy fontannie jest wnęka.
No bo tam pisał, ale fontanna, to rozumiem, chodzi ci...
Taka ta fontanna wcześniejsza.
Taka normalnie fontanna, z której woda wypływa.
No to ja tam byłam przed chwilą.
Tak.
Mhm. No i nie widziałam wnęki. No i tam było wtedy napisane, że...
Boże, co ona robi?
Jak to teraz tam...
Że jak wyjdziemy, to trzeba uważać na wróżkę, nie?
Jak to wrócić tam teraz? Naokoło trzeba iść?
Nie, przeskocz na drugą stronę.
Czy ona złapie tą wróżkę kiedykolwiek?
Aha, na górze.
Bo to jest jakiś dramat.
Boże, ale tu jest tyle krzaczorów, że ja nie wiem gdzie...
Złapała czy nie złapała?
A jest tu jakaś wnęka, o Boże.
Złapała. Jest taka za krzakami ukryta, no.
Jest, no.
Tak w ciul.
No jest, jest.
Czyli wodę można nalać, można dać nasiono i co, wróżkę jeszcze wtyknąć?
Ale jeszcze słuchajcie, tam ta strzałka, może tam trzeba wróżkę wypuścić przy tej strzałce. Jak tą e, kulkę włożyliśmy.
No to ja bym właśnie...
Wiecie, o co chodzi?
Tak. No ja złapałam.
Próbujemy, tak?
Złapałam wróżkę.
To idziemy do tej strzałki teraz?
Idziemy zaraz.
Ale wróżka jest na dole.
Cutscenkę zobaczyć. Tak.
Tak, no przy fontannie masz taką wnękę w zaroślach.
On, tam są takie krzaczory. Mhm.
Musisz się rozejrzeć dokładnie.
Aha.
Ale masakra, to było tak zlewające się.
Mhm. No dobra.
Dobra, ja zeskoczę na dół i zobaczę, czy da się wypuścić tą wróżkę tam przy tej strzałce.
Ona złapie ją, czy jak?
No właśnie. Też myślałem, że jej nie złapię.
Jak to trzeba akcję nacisnąć, czy co? Czy jak, jak to łapać?
Złapała ją, dobra. Wejdź tak na sumie na sam środek i po prostu kliknij tą łapaczkę.
Aha.
<laughs>
Nie, dramat. Nie, ona nie chce tutaj tej strzałce nic zrobić.
No właśnie mi też nie chciała. Wszystko nawet tak ręcznie próbowałam, wiesz.
Dobra, działa.
Wiem, wiem.
Nasionko się da i da się wodę nalać.
A wodę też się da nalać, tak? No to ja się też tam.
Do któregoś się da, tylko sobie zapisz najpierw.
I z jakiej manierki jeszcze raz mi powiedz?
Z konewki.
Konewki.
Jak się naleje, to powinno się na niebiesko znaczek zrobić.
Ale z której strony wodę nalewacie? To ma znaczenie, czy nie?
A.
To z której nalewacie?
Nasionko najpierw włóż i dwa ci zostaną, to sobie już wybierzesz.
Aha, bo nasionko jest ten, tak?
Mhm.
Słuchajcie, szukamy tego wyjścia.
Nie no, ale nie wybierzesz, no bo chyba, żebyśmy tak samo nalali, nie?
No nie, bo jak źle, to nie zaświeci ci się.
Nie no, co wy, no wróżka ona też wtrynia przecież w jedno.
No to tak mówiłem od początku, że może wróżkę.
No to musimy się tam wrócić z tą wróżką, bo przecież my nie mieliśmy wróżki, no to skąd mogliśmy wiedzieć?
Dobra, wróżka. Tu się nie da nic zrobić.
No to pewnie woda.
Czyli woda tam, tak, tylko z małej, tak?
Wróżkę dałam.
No.
I do tego trzeciego mówisz, żeby tam, no dobrze.
Ej, ale ja wtryniłem tą wróżkę i mi się... No dobra.
I się nic nie zapaliło w sumie.
Tak, nie zapaliło się właśnie.
Czyli wszystkie trzy i nic... Aha. Bo na dole jest podpowiedź, jaki znaczek co do czego i co z tego wyjdzie. To może
Ej, a może to trzeba w odpowiedniej kolejności, słuchajcie.
Bo to takie było, jakby coś się zepsuło, taki odgłos.
Tak.
coś plus coś to daje
No
A da się
coś tam.
właśnie.
złapać ponownie? Nie, nie da się. To ja to
Nie gadajcie
<clears throat>
wczytuję.
nawet.
Ale nasionko chyba musi być, co?
Nie no, nie wiadomo, czy musi być. Ja muszę to
Ja wodę naleję
Ja to
wczytać w ogóle.
najpierw. Ja...
wczytuję, bo to było takie, jakby coś się spieprzyło.
Jakby się coś spieprzyło dokładnie.
To ja naleję wodę i nasionko i zobacz.
Idę tam na dół.
Aha.
Idę tam na dół zobaczyć tą podpowiedź.
Mam jeszcze tą wróżkę? Nie mam.
Ja też musiałem wczytać.
Ja pierdziu, wróżka uciekła.
Czyli musimy dać...
Dobra, wróżkę. Muszę znowu się wrócić, dobra. Mhm.
Ja spróbuję na... Kuźwa, ono tak się przesuwa na tym.
Czyli musimy dać...
Nasionko się zabłysnęło, więc musi być okej.
Nie, najpierw trzeba wodę chyba i, i wróżkę?
Ja wodę spróbuję. No i
Wróżkę i wodę.
Nie no to ja bym za dużo musiała poprawiać.
nalałem wodę i nic się nie wydarzyło.
Ale wodę... Tak, bo trzeba dwa połączyć ze sobą. Tam jest napisane tak na dole, że woda plus chyba wróżka równa się coś tam.
Czekaj, no mam save'y, ale...
Ale na pewno nie zielone, na pewno nie nasionko.
Mam taki dźwięk.
No to ja pierwsze dałam nasionko i się zapaliło, że jest okej.
Mam taki dźwięk elektryczny.
No to nie wiem.
Taki mieliście dźwięk?
To to właśnie zły jest.
Tak, to jest, że coś zjebało się. Przepraszam. Dobra, a jak naleję to...
A nasionko jak żeśmy włożyli, to się zapaliło w ogóle, symbol się zapalił, więc moim zdaniem jest w porządku.
Tak.
No woda też mi się teraz zaświeciła niby.
A nasionko i wróżka tylko?
Woda ci się zaświeciła?
Coś się dzieje.
Tak. To czekaj.
Okej. I, z któ- I którą wodę wlewałeś?
Nasionka i wróżka.
Y, tą większą teraz. Wielka manierka.
Czyli aha. Czyli wszystko w, w, wsadziłeś tak czy inaczej?
Czyli wielka mani...
Nie, no na razie tylko wodę.
Mhm. No dobra.
Dobra, no dałem wodę i coś się spieprzyło znowu.
No zapaliła się woda.
Nie wiem.
Nie, ale mała konewka,
Znaczy, to się
Zapaliło się. Mhm.
mała konewka też dawała zapalone.
wyszarzyło w sumie. No też dawała, więc ja tego nie czaję za bardzo, o co tu chodzi.
Chyba że to litry chodzi.
Ej, a coś się może dzieje teraz tam na dole, jak się użyje.
No i zepsuło się znowu.
Ej, a może trzeba użyć tej maszynerii, no właśnie.
Może płytki.
Jaki... Aha.
Tej płytki.
Ale ja wróżki nie wsadziłem jeszcze na przykład.
Czekajcie. Tak, słuchajcie, wszystko trzeba włożyć i wejść na płytkę i tyle.
No, działa.
Ha.
Tylko ja dużą wlałem wodę jakby, nie, nie
No
No ja
tą małą.
ja też wlałam dużą.
też.
I coś teraz skapie, tryska.
Błoto, coś mi to przypomina.
<laughs>
Weź. No ale ja nastanąłem na płytkę. Słuchajcie.
Deseo!
Ale ja nie wsadziłem wróżki i też mam to błoto.
Ej, nie gadaj.
Jak mogłeś nie wsadzić wróżki?
No nie.
Ej, wróżka mnie goni. Zła jakaś.
Nie też, czekajcie, bo tutaj jest tak. Nie wiem, to jest głupie.
Nasionka, nasionko i... Co to kurwa? Coś tam daje czterolistną koniczynę.
Nie wiem, przycina mi teraz, więc... Chyba mi zaraz wywali neta.
Może to jest wróżka właśnie. To daje nasionko i wróżka daje czterolistną koniczynę.
Mogę tu podnieść koniczynę? Dobra, mam.
No, zaraz się wywalę.
Mam.
Nie wiem, czytam to, nie wiem, co ma być dobre, a co nie.
Słuchajcie, u mnie tak tnie, że to jest jakiś dramat.
Connection lost.
I da się tu wtrynić koniczynę, dobra.
No.
Mam wodę i zielonkę niebieską.
I ja już mam otwarte jak coś.
Co zrobiłeś?
No koniczynę zdobyłem i otworzyłem drzwi.
Rolisną, tak?
Tak. Deseo, tak jak miałaś, to było dobrze, tak? Zrobiłaś to?
Nie wiem.
No, w sensie ten duszek ci wyleciał, tak?
No tak, no i co?
No, ja tu pobiegałem wokół tej strzałki, gdzieś tu ten i mi zarosła cała ta, całe to podłoże koniczynami.
Koniczynami.
I tam, gdzie jest strzałka niebieska, podnosisz koniczynę.
Aha, okej, dobra.
Aha, no to jeszcze raz muszę oglądać to.
Tam ta niebieska strzałka ci wskazuje, że tam możesz podnieść, nie? Koniczynę. I wtryniasz ją w tą taką dziurkę przy tych drzwiach i masz już załatwione.
Rozumiem.
No ale ta wróżka musi być wsadzona?
No ja wróżkę miałem wsadzoną. Deseo, chyba ty też.
Tak, dobra, mam tą koniczynę. Mhm.
No i wtryniasz ją tam przy drzwiach.
Okej.
I mamy otwarte drzwi i czekamy, tak?
Tak.
Bo mnie wywaliło oczywiście.
Dobra, to muszę wsadzić tą wróżkę też.
Ale co, bez wróżki, co się zadziało?
No bo wróżki też pada deszcz.
No ale gonicie duszek?
Ale pewnie koniczyny ci nie wysko- nie wyrosły. Czy wyrosły?
No chyba nie.
No.
Nie, no to widać ewidentnie, że koniczyny rosną. Deseo, ty poszłaś tam? Nie?
No, rozglądam się.
O boż, miała czekać, nie?
Ale dobrze, bo
O co ci chodzi?
No miałaś czekać.
O co ci chodzi?
miałaś czekać.
No to ja też idę dalej.
Nie no, czekam tutaj.
Ta, już weszłaś pewnie po drabince.
W jakiej drabince?
No jest drabinka taka.
No to nie, ja się tu na razie rozglądam.
Miałem tą wróżkę, ale wczytałem.
Przecież tam nie ma nic do rozglądania się.
Są dwie, dwa przejścia chyba, tak?
Jedno. Chyba że ty już jesteś na górze.
I co, Tumberski?
No, wróżka wyskoczyła.
Kęguszka.
Idę po koniczynę.
No to co, wchodzimy tam,
No tak o.
Ale podobało mi się to, słuchajcie, ta zagadka.
nie?
Mimo tego, że na początku nie ogarnęliśmy, nie?
Też. Co tu chodzi? Nie rozumiem tego.
Mm.
Ja też tego nie rozumiem, bo to, gdzie to prowadzi w ogóle? W dupę gdzieś. W ogóle tu jest...
Nie rozumiem.
Ślepy zaułek dotarłem, nie?
No ale mi nie działa to.
A nie, bo tu jest kolejna drabinka, dobra.
Nie ma, nie ma tu koniczyn.
Ale poczekaj, ta wróżka niech ci trochę polata. Polatała ci już?
No ona później znika.
Ona potem znika i dopiero się koniczyny pojawiają. To nie tak od razu.
A, no to już myślałem, że mam. No to czekam.
Ale musisz pobiegać tam chyba gdzieś z nią.
No to idę.
W tą stronę tej strzałki najlepiej
Tak, ja
No.
chyba.
wokół tej strzałki właśnie biegałem i...
Ona w ogóle gdzieś leci do, pomni- do takiego badyla.
No i pewnie dzięki temu te koniczyny się pojawią, nie?
Ona ma zniknąć pewnie, po prostu jak totem to działa, bo to jest jak duszek.
No tak, tak.
Mhm. No dobra, znikła.
Jezu, Deseo, ja nie wiem gdzie tu iść. Ty to ogarniasz to?
No nie wiem, ja się gdzieś wspinam. Mhm.
Gdyby nie ta strzałka, to byś tutaj nie znalazł tej koniczyny.
Mam jakiś domek, jakiś zamek zdobyłam.
No dlatego ta kulka była potrzebna.
Jakiś zamek zdobyłam, taki ma makietę zamku. Poczekajcie, mam cutscenkę.
Ciekaw jestem, czy koniec.
Śliczna nuta.
No, mam też zamek.
To wkładasz tą koniczynkę?
No i to po takiej kolorowej drabinie.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak. No i właśnie te drabiny do, do, doprowadzą cię takiego, do zebrania takiego zamku, yy, makiety takiej.
No to dokładnie.
Mm. Ej, te, te skrzydełka powinny ten dać.
No właśnie, tego też mi brakuje. Jak się skacze, nie?
Takie, takie, tak, powinny tak machać po prostu. Ciekawe, czy dałoby się to zrobić. Może na dzisiejszych czasach.
Koniec?
O kurde.
Koniec. I zobaczcie, i teraz my zaczynamy, ja wiem, co to jest za level, pamiętacie go?
Koniec?
To to aż tutaj.
Poczekajcie, bo ja jeszcze nie widzę.
Teraz odblokowałeś sekretną rozgrywkę, teraz możesz przejść zamkowe poziomy dużo szybciej. Laski Merlina, jednego z trzech magicznych zaklęć, magia jest koniec. Bez sensu. Tak, mhm. No. Tak, tak, tak. Spodziewałam się czegoś więcej od, od tej wróżki.
No ale to jest demo.
Nie, no nie był aż tak zły ten level.
Nie, no ja nie mówię, że to było złe, ale myślałam, że troszkę bardziej rozbudowane.
To jest demo. No tak, tylko to jest zaznaczone, że to demo.
No bo to było demo, Deseo to było demo.
No tak, to było demo, tak, tak, bo tam pisało, że to jest demo.
No właśnie, czegoś ty chciała.
Mhm.
To co, obniżasz ocenę z dziesiątki na dziewięć i pół?
Nie, dobrze, że ocenialiśmy to przed wróżką.
<laughs> A jak się napaliła, było przed chwilą, znaczy w poprzednich odcinkach, nie, ja bez wróżki to ja nie wstawiam tego w ogóle.
<laughs>
No szkoda, bo powinno być więcej magicznych rzeczy z wróżko- wróżkowych.
Ale no takich tak, tak, no z wróżką to właśnie mi się wydawało, że to już będzie takie przecukrowe, przemagiczne. No. Jak tam Tumberski zdobyłeś tą makietę?
Dobra.
No, ale był ogródek i było co to.
A co to w ogóle jest za makieta? Właśnie mamy to w ekwipunku?
Była wróżka. Nie no, nie no, już wróciliśmy tutaj chyba, nie?
Aha, czyli tego nie ma.
No.
Dupa.
No dobra, to co? To koniec tyle, na tyle na w ogóle tej całej przygody.
Tak.
King Arthur skończyło się.
Tak, słuchajcie, moda na sukces w końcu się skończyła. trzydzieści trzy odcinki, myśleliśmy, że będzie pięćdziesiąt.
Tak, no i no, no, no.
No tak, tak, pięćdziesiąt. Mhm.
No i słuchajcie, Jeruzalem Project, no. <laughs> Namówię Tumberskiego i Deseo na to, nie ma opcji nawet takiej i ciśniemy.
Karuzelem. Karuzelą?
Tylko wiecie, zobaczycie pewnie ten custom, y, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego.
No tak może być.
Weź. Ale to jest długi custom?
No, chyba podobny do tego, y, tak długościowo.
Weź. Jeruzalem.
To co, karuzelem?
Tak. <laughs>
No to karuzelem, dobrze.
Dobra, to
Karuzelem.
Dajcie znać, wam się podobała wróżka.
dziękujemy wam bardzo. Dajcie w ogóle znać, bo nie powiedzieliśmy w ostatnim odcinku, jak wam się podobał ten custom. Dajcie znać w komentarzach. Czy też dla was dziesięć na dziesięć, czy nie.
O, o dobra, no
Zaczynaj.
No, no dobra, pogadałem sobie, papa.
pożegnaj się Torgus.
No.
No, pa.
<laughs> Papa.
Cześć. Pa.
<laughs> Papa.
Pa.